Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zmaslo. Dzisiaj będziemy robić unboxing Dell X P S trzynaście. Są to bardzo ciekawe laptopy z tego, co słyszałem. Dużo osób, które kiedyś w przeszłości używało ThinkPadów, mówiło, że no masło, spróbuj sobie X P S-ów, X P S-y są podobno takie super hiper, więc dzisiaj mam okazję, bo laptop został mi wypożyczony przez Intela, za co bardzo dziękuję. Wraca do nich po testach, ja nie dostałem za to żadnej ekstra kasy, więc nie przeciągając dalej, rozpaczkujmy go, bo mam ochotę się nim pobawić. Lecimy. Okej, okej. Co my tu mamy? O, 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 o stary, ale to jest zapakowane. O pancernie, naprawdę. Tutaj mamy same laptopisko. Tutaj mamy kabel U S B C do U S B C. Tu mamy... A gdzie kostka jest? A, przepraszam, zwątpiłem. Tutaj mamy faktyczną kosteczkę. Niewiele większy, szczerze mówiąc, niż taka ładowarka do telefonu. Ile to ma watów w ogóle? sześćdziesiąt. Tutaj mamy jeszcze taką przejściówkę U S B A do U S B C. Tutaj w ogóle powinno być chyba coś jeszcze, czego nie ma. To nie jest, nie jestem pierwszym testerem, który tego, tą konkretną sztukę będzie sprawdzał, więc nie wiem, może, może komuś się zapodziało. O kurczaki, no. Ładniutki jest faktycznie. O, żeż ty w mordę. Ale to jest cieniutkie. To coś będzie kaliber MacBooka Air, tak mi się wydaje. Tada! O nie, nie ma touchpada. Ukradli touchpad. Gdzie jest touchpad? Ja się pytam. O, od razu się już odpalił. No nice. Kurde. Tak szczerze mówiąc, pierwsze wrażenia to jest chyba najbardziej futurystycznie wyglądający laptop, jaki testowałem chyba w życiu. Raz, że mamy tutaj taki a la touch bar, którego nie wiem, czy będę fanem, ale jak widzicie, gdy wciśniemy sobie F N, to on się zmienia normalnie na klawisze funkcyjne. Escape jest zawsze, aczkolwiek nie jest przyciskiem fizycznym, co już tak trochę średnio mi się podoba. No i inne przyciski takie funkcyjne i delete, z tego co widzę, też jest niestety dotykowy. Z racji tego, że Escape jest taką formą przycisku, to każdy, kto używa Vima, to wie, że to nie jest już sprzęt dla niego. Kurde, ale to jest w ogóle odjechane. Zobaczcie, że mamy tutaj touchpad w tym miejscu, gdzie on tradycyjnie jest w laptopie, tylko że nie mamy jakby takiej konkretnej przestrzeni wydzielonej. Oczywiście ta przestrzeń się kończy gdzieś, o, widzicie? Tutaj się gdzieś kończy, czyli rozmiar mniej więcej taki jak tradycyjny touchpad, tylko nie jest to w żaden sposób zaakcentowane. On ma też taki jakby haptyczny taki przycisk, podobnie jak jest w MacBookach, że możemy go jakby mocniej przycisnąć i mamy wrażenie, tak jakbyśmy faktycznie coś klikali, mimo że fi-, fizycznie się nic nie ugina. Jeśli chodzi o tego proca, cztery rdzenie wydajne, osiem energooszczędnych, szesnaście wątków w sumie, certyfikat Intel EVO i mamy też szesnaście giga ramu D D R pięć, pięć tysięcy dwieście megaherców, S S D K pięćset dwanaście giga od Kioxii. No i w sumie tyle. I kurde, w ogóle teraz mi się też tak rzuciło w oczy, że zobaczcie, jakie wąskie ramki ma w ogóle ten laptop, nie? Że ta matryca jest taka bardzo, bardzo wypełniona. Kurde, Szczerze mówiąc, to naprawdę, jeżeli chodzi o sam design i to, jak ten sprzęcior wygląda, wow. No jeżeli chodzi o walory użytkowe tego touchbara zwłaszcza, bo o niego mam chyba największe obawy, to powiem Wam później. Ja sobie wezmę tego lapka, go potestuję przez jakiś tydzień, dwa i wrócę do Was i powiem Wam, co myślę.
Three weeks later.
No i dobra, słuchajcie, ja sobie tego Della poużywałem przez jakiś czas i no jest to fajny sprzęcior i szczerze <laughs> mówiąc, aż mnie trochę tyłek szczypi, że już niedługo się będę musiał z tym sprzęciorem rozstać. Natomiast nie ukrywajmy, to jest sprzęt bardzo, bardzo drogi. To jest klasa biznesowa, no i tego typu laptopy zawsze były drogie. Dokładną cenę możecie sobie sprawdzić w linku w opisie, tylko niech Was z kapci nie wywali. Zanim przejdziemy do faktycznych wyników z testów wydajności i tak dalej, warto podkreślić, że to jest sprzęt przede wszystkim do pracy. To jest sprzęt biznesowy, to, to nie jest komputer, na którym będziecie grać w gry. To jest sprzęt do raczej lżejszych zadań dla osób, które potrzebują mobilności. No i zacznijmy od rzeczy najważniejszej dla mobilności, czyli czasu pracy na baterii. I szczerze mówiąc, ja byłem trochę zaskoczony, bo w innych recenzjach widziałem, że niektórzy trochę narzekali na czas pracy na baterii tego laptopa. I szczerze mówiąc, u mnie działało to bardzo dobrze, być może dlatego, że ja zaktualizowałem wszystkie sterowniki, a i nawet zdarzyła się aktualizacja BIOSu. W moich takich zadaniach, w jakich ja go wykorzystywałem, czyli przeglądanie internetu, pisanie dokumentów, oglądanie YouTube'a, raczej takie lżejsze rzeczy, gdzieś tam jakieś łączenie się z serwerem przez S S H i tak dalej, wytrzymywał w takim moim trybie od ośmiu do dziesięciu godzin, co jest naprawdę spoko wynikiem jak na Ultrabooka. Jasne, jest to śmieszny czas, jeżeli popatrzymy sobie na MacBooki z procesorami M jeden czy M dwa, natomiast jak na sprzęt z procesorem X osiemdziesiąt sześć i na sprzęt z Windowsem, to moim zdaniem jest to naprawdę całkiem spoko wynik. Warto też powiedzieć o tym, że ładowarka sześćdziesięciopięciowatowa, którą mamy w zestawie, ona jest w stanie tego laptopa naładować gdzieś tak w dwie trzy godziny, więc też całkiem rozsądny czas. No i tak, jeżeli popatrzymy sobie na ten sprzęt, on jest mega cieniutki, mega lekki, więc wydajność nie będzie jego najmocniejszą stroną i wydajność tak naprawdę bardzo zależy od tego, jaki mamy w tym laptopie wybrany tryb wydajności. Bo jeżeli mamy wybrany tryb taki zrównoważony, czyli mamy niższe temperatury, niższy hałas, ale też mamy niższą wydajność, to w Cinebenchu R dwadzieścia trzy ten sprzęt osiąga okolice pięciu tysięcy punktów, co umówmy się, jak na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok nie jest specjalnie dobrym wynikiem. Ale jeżeli ktoś z Was potrzebuje trochę więcej wydajności i nie przeszkadza mu większy hałas i wyższe temperatury, można też włączyć tryb wydajności i wtedy ten lapek wyciąga już ponad dziewięć tysięcy punktów w Cinebenchu i to już jak najbardziej jest całkiem spoko wynik taki na miarę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeśli chcecie po prostu fajny, lekki, mobilny sprzęcior do pracy, jest spoko. Jakaś maszyna wirtualna, Visual Studio Code, Docker, takie rzeczy będą śmigały bez problemu. Natomiast jeżeli byście chcieli, nie wiem, godzinami montować filmy, no to raczej nie szedłbym w tym kierunku. Analogicznie, jeśli chcielibyście sobie pograć w gry, to na takim sprzęcie odpalicie jakieś prostsze tytuły pokroju Lola, Minecrafta czy Factorio, ale no nie liczcie na Hogwarts Legacy. I chciałem pogadać o tym touchpadzie, który jest w tym sprzęcie, bo jest to rzecz mega unikatowa, która sprawia, że ten laptop wygląda bardzo wyjątkowo. I z tego touchpada korzystało mi się bardzo dobrze, mimo że nie mamy tutaj jakoś jasno zarysowanych ram, gdzie ten touchpad się kończy. W sumie nie miałem ani razu takiej sytuacji, żebym próbował gdzieś gładzić palcem i nie wiem, wyjechał poza granicę tego touchpada. Jest on na tyle duży, że dobrze się z niego korzysta i jakoś tak mechanicznie jestem też przyzwyczajony, że touchpad jest po prostu na środku, więc z automatu po prostu gładzę tutaj mniej więcej po środku i działa to, szczerze mówiąc, całkiem nieźle. Ten klik haptyczny, który tutaj jest, nie jest na tak fajnym poziomie jak w MacBooku, ale jest naprawdę dość blisko i korzysta się z tego przyjemnie. I tak samo mogę dobre rzeczy powiedzieć na temat klawiatury, co jest, myślę, bardzo ważne w przypadku takiego ultrabooka, który no, może być właśnie skierowany do pracy na dokumentach. Jest super, ma naprawdę wyczuwalny klik, mamy też odczuwalny skok, fajnie się pisze na tej klawiaturze, ale zawsze musi być jakieś ale, nie? Jednej rzeczy absolutnie nie mogę przeboleć. Ta osoba, która wymyśliła, żeby przycisk Escape dać tutaj na ten dotykowy panel, to powinna, nie wiem, jak to mówi Energik, zapierniczać na galerze. Jakby dlaczego? Po co? Czemu? Za co? Naprawdę nie kumam tego. I szlag mnie chciał trafić, bo zdarzyło mi się kilka razy, że przez przypadek po prostu kliknął mi się Escape, mimo że tego nie chciałem, więc miałem po prostu nieintencjonalne kliknięcie. Dodatkowo wychodzenie z Vima na takim dotykowym Escape jest naprawdę mega niesatysfakcjonujące i im dłużej nad tym myślę, to się zastanawiam, dlaczego na przykład Escape nie powędrował tutaj w miejsce tyldy. Tyldy raczej rzadziej się używa niż Escape'a, więc na przykład to można by było przenieść na, na ten pseudo-dotykowy panel. Wtedy pewnie tyldę bym przez przypadek klikał, ale kumacie, o co chodzi, nie? Albo żeby chociaż jakiś soft był, który umożliwiałby zamianę tego, to by było dużo lepiej. No i pogadajmy sobie jeszcze o matrycy tego laptopa, która no niestety nie jest jego mocną stroną. Jeżeli chodzi o jasność, to mamy tutaj zakres od dwudziestu dwóch do czterystu pięćdziesięciu nitów, co jest akurat dobrą wartością. czterysta pięćdziesiąt nitów to jest dość jasno i nawet myślę, że na dworze bez większego problemu powinniście być w stanie sobie pracować, także powinno być gitara.
Natomiast tak, jeżeli sobie popatrzymy na ogólne wyniki, to mamy kontrast fajny, bo dwa tysiące pięćset do jednego mniej więcej i także dość spory jest średni błąd delta E na poziomie dwa i pół. Ja osobiście absolutnie nie poleciłbym tej matrycy do pracy przykładowo w Photoshopie, bo jak sami możecie teraz zobaczyć na tym obrazku, pokrycie gamutowe jest dość wąskie, jest to pokrycie około dziewięćdziesiąt cztery S R G B i matryca ewidentnie gubi się przy niebieskich kolorach. Po kalibracji wprawdzie można zejść ze średnim błędem delta do wartości zero przecinek siedem, co jest już raczej całkiem ok wartością. Natomiast, y, nadal nie jest to jakaś wybitna matryca. Jeżeli mamy w pełni czarne tło, zauważyłem delikatny backlight bleeding, co nie jest pożądaną rzeczą, zwłaszcza w tak drogim laptopie. No i ostatnim gwoździem do trumny tej matrycy jest to, że ma ona dość spore smużenie. Ja wiem, że to nie jest jakiś laptop do gier i tak dalej, więc smużenie nie ma tutaj aż tak dużego znaczenia. Natomiast ja je zauważałem, ja jestem bardzo na to wyczulony i przeszkadzało mi to trochę. Jak na taki premium sprzęt, to ta matryca, mam wrażenie, że tutaj była swego rodzaju cięciem kosztów. Natomiast jako ogólna paczka, jako to, co ten laptop sobą reprezentuje, jest naprawdę moim zdaniem bardzo dobrze. Wygląda naprawdę mega elegancko, powiedziałbym nawet futurystycznie. Patent z tym zatopionym touchbarem, tak go nazwijmy, i niemalże bezramkowym wyświetlaczem, no, no robi wrażenie. No każdy z Was się zgodzi. Wydajność też jest spoko jak na ultrabooka i do tego też nie bardzo mogę się przyczepić. No jedyne co, to ta matryca, można by po prostu chcieć lepiej. Ogólnie spoko sprzęt, trochę drogi, ale jeżeli ktoś z Was szuka ślicznie wyglądającego ultrabooka, który nie będzie MacBookiem, to zawsze to jest jakaś opcja. Dajcie mi znać w komentarzach, co Wy myślicie na temat tego sprzęciora i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. Bajos!